Ujęła lejce koni. Zatrzymaj się, dobry człowieku, powiedziała do woźnicy, starego, zniszczonego Żyda. Dokąd to podążasz z tym drewnem? Starzec szybko zeskoczył ze sterty belek i widząc wspaniałą, drogocenną suknię, blask kamieni i złota, a przede wszystkim nieziemską jasność bijącą z oblicza Małgorzaty, upadł na kolana, całując rąbek jej sukni. Wiozę drewno i gwoździe dla rzymskiego garnizonu, pani, odrzekł ze strachem w głosie. Dowódca kohorty, samego prefekta, nakazał uzupełnić magazyn. Mają rozbudować koszary. A dlaczego na tych belkach są plamy krwi? Małgorzata wskazała na brunatne plamy na dwóch belkach rzuconych na sam wierzch i przewiązanych sznurami. Nie wiem, pani, ja tylko przewożę. Żyd wstał, ale nadal był mocno pochylony, jakby w ukłonie. Załadowano je w Keriocie, są używane, bo widać, że stare, ale jeszcze mocne drewno. Jeden karczmarz mówił, że słyszał, że wieszano na nich powstańców Wielkiego Judy, ale kto tam może wiedzieć, skąd te plamy? Może to prawda, a może nie. Małgorzata spojrzała na Jezusa. Był bardzo blady. Podszedł wolno i trzęsącą się dłonią dotknął belki. Już dotykasz własnego przeznaczenia, mistrzu, powiedziała smutno, kładąc mu dłoń na ramieniu. Sam dotykasz własnej nieśmiertelności i tego, co wzniesie cię ponad człowiecze plemię. Chyba przeczucie cię nie myli, mimo że nie możesz tego określić. Los tego świata już to określił za ciebie. Te dwie belki wyniosą cię w ludzkich myślach, w człowieczych marzeniach, w życzeniowej, aczkolwiek największej z wiar, do samych niebios i posadzą cię po prawicy Najwyższego. Na tych belkach za kilka dni przybędą świeże plamy, dużo, zbyt wiele plam twojej krwi. Jeśli chcesz, to spalę te belki, cały ten wóz. Niewiele jest drewna w tej okolicy, niewiasto, powiedział Jezus, patrząc jej głęboko w oczy, aż zadygotała, przejęta jakąś wewnętrzną trwogą.
Przecież ona już wszystko wiedziała. On tylko mógł przeczuwać. Nie można niszczyć niczego, co nie należy do nas. I nie do mnie należy zmiana mojego przeznaczenia. Stanie się, co ma się stać. A gdzie masz te gwoździe? Małgorzata zwróciła się do woźnicy, który szybko wspiął się na wóz i wysunął ciężką drewnianą skrzynię. Kiedy otworzył wieko, słońce zalśniło blaskiem na metalowych gwoździach, które wypełniały skrzynię. Wzięła w dłoń trzy i przyglądała im się z uwagą. Co to znaczy, niebieska pani? Wysoka kobieta podeszła, patrząc na belki, gwoździe, także pozostali uczniowie i cały tłum wieśniaków. Stali w milczeniu. Teraz nie będę ci tłumaczyć, odparła Małgorzata. Nie czas na to. Wiem tylko, że ten oto nauczyciel tej grupy coś wreszcie zrozumiał i przeczucie go nie myli. Za kilka dni coś się stanie i coś zacznie. Zaiste, żaden z ludzi tego świata nie jest w stanie przeczuć ogromu, jaki nastąpi, jak wiele zostanie odmienione. Czy mogę już jechać? Woźnica był wyraźnie zniecierpliwiony. Ruszaj, dobry człowieku. Małgorzata z rozmachem rzuciła gwoździe do skrzyni, aż rozległ się głośny brzęk metalu. Woźnica zatrzasnął wieko, pochylił się w niskim ukłonie. Żegnaj, wielka pani! I śmignął konie batem.